Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj przygotowałam dla Was makijaż halloweenowy i będzie to w pierwszej odsłonie będzie to zombie, bo tak wybraliście na Facebooku. I stwierdziłam, że w tym roku trochę tam poszaleję z tymi makijażami, bo jest to dla mnie fantastyczna zabawa i jakaś może inspiracja dla Was, bo jednak wiem, że <laughs> w Polsce jest parę takich imprezek, gdzie możecie pójść i poszaleć ze strojami, a może też inspiracja dla kogoś, kto mieszka tutaj na miejscu lub właśnie w Anglii i poszukujecie jakiejś inspiracji na taki makijaż. Więc tak jak powiedziałam Wam wcześniej, trochę mnie pokręciło <laughs> na tym punkcie, więc na pewno pojawi się jeszcze nie jeden taki makijaż halloweenowy. No a dzisiaj właśnie będzie zombie. Powiem szczerze, że czasami z rańca wcale bym się nie musiała charakteryzować na zombiego, bo <laughs> naprawdę tak czasami wyglądam. Okej, ja dzisiaj pokażę swoimi siłami, jak można zrobić takiego zombiaka. Mam nadzieję, że Wam się tutorial spodoba. Dajcie znać, może macie jakieś pomysły, co chcielibyście zobaczyć. Ja naprawdę dużo przygotowałam dla Was fajnych rzeczy, jak wilkołaka, jak taką standardową czachę z kreskówki. Co tam jeszcze dla Was przygotowałam? Moje Get Ready With Me, ale to taka mała niespodzianka jak na razie. Okej, i dobra. Dajcie znać, co byście chcieli może zobaczyć, co może jako pierwsze miałoby się pojawić. Ja idę się charakteryzować i zapraszam do wspólnej zabawy.
Ok, cały makijaż zaczęłam od fluidu. Słuchajcie, to jest nieważne, jaka to jest firma, ważne, żeby był jasny, prawie taki trupi, tak jak u mnie wyszedł. Ja miałam akurat z Maca, później Wam podam nazwy wszystkie na dole, wszystkich produktów. Później na to nałożyłam zwykły puder, sypki albo taki w kompakcie może być. No i tutaj koło oczu jeszcze bardziej je jakby rozjaśnić, dałam bardzo jasny korektor. Na linię tak jakby tutaj włosów i trochę czoła w obrębie całej twarzy nałożyłam taki zieloną farbkę, ale może też być zielony cień, to nie przeszkadza. Później nałożyłam tak jakby jasny cień, później ciemny brązowy cień i właśnie tutaj na linię wodną nałożyłam czerwoną kredkę Jest to akurat konturówka z Maca, <laughs> ale zawsze sprawdźcie, czy nie jesteście uczuleni na to. I później dałam z paletki Naked dwójki czarny cień, ale to naprawdę może być czarny cień, który macie, dookoła oczu, tak jakby zrobić kreski. No i pomalowałam później sobie rzęsy na czarno i dodałam jeszcze pod koniec, jakby pod oko jeszcze ciemnego brązu. No i teraz lateks, w sumie najważniejsza sprawa całego makijażu. Śmierdzi niemiłosiernie. <laughs> Nałożyłam to wszystko taką gąbeczką do makijażu, dość sporawą warstwę. No i teraz przyklejam zwykłą chusteczkę higieniczną. Jeżeli nie macie chusteczek higienicznych, może być cienki papier toaletowy. Trzeba bardzo mocno przykleić to, to się szybko przykleja. Resztki, które Wam są niepotrzebne, obrywamy po prostu. Tego później i tak nie będzie widać. I na to nakładamy drugą warstwę tego właśnie silikonu. Jak widzicie, aż mi szczypało w oczy. <laughs> Taki jest mocny zapach tego. Ale później szybko to wietrzeje, więc tutaj nie ma problemu. Ja mam też bardzo wrażliwe oczy. No i później wszystko suszyłam suszarką i polecam Wam, jeżeli macie taką suszarkę z chłodnym powietrzem, to polecam właśnie suszyć sobie z tym chłodnym powietrzem. Dużo łatwiej jest wytrzymać. I na to wszystko nałożyłam z powrotem ten fluid, który mam na całej twarzy, żeby po prostu jakby przykryć tą chusteczkę, tą biel tej chusteczki. No i teraz nałożyłam na to właśnie kolejną chusteczkę i będziecie się pytać, po co kładłam ten fluid, a po to, że jak później będę rozrywać tą chusteczkę, to właśnie będzie taki efekt takiej skóry. No i teraz znowu przyklejam, kładę silikon i znowu suszę, żeby to wszystko wyschło. Kiedy już wyschnie, nakładam właśnie znowu fluid i troszeczkę brązowej farbki, ale też może być cień. Jeżeli nie macie takich farbek, to się w ogóle tym nie przejmujcie. No i teraz rozdzieramy tą chusteczkę, żeby zrobić taki efekt jakby rozwalonej twarzy, czyli taki po prostu jakby nam odeszła całkowicie od skóry aż do kości, aż do zębów, żeby zęby były na wierzchu. Coś w takim stylu. <laughs> Powiem Wam, że na ustach miałam największy problem, żeby to rozedrzeć, ale później już wszystko ładnie schodziło. Ja tu troszeczkę też rozdzieram, żeby Wam pokazać właśnie, żeby też nos troszeczkę był na wierzchu, bo będziemy tam rysować kość na wierzchu i mięśnie. O, coś na tej zasadzie właśnie.
No i teraz rysuję sobie jakby kość nosa. Użyłam do tego celu białej farbki. Wy możecie użyć do tego celu białej kredki, to nie musi być farbka. No i jak widzicie, tam troszeczkę na górze pomalowałam czerwono-brązową farbką właśnie jakby zaczątki mięśni. No i resztę pomalowałam już w całości na biało, żeby pomalować sobie zęby. Jak widzicie, zęby maluję na ustach, czyli to ma dać taki właśnie efekt zębów na wierzchu, bo później będę miała przez cały czas tak jakby zamkniętą buzię i naprawdę <laughs> całkiem fajny efekt wychodzi. Ja zrobiłam to naprawdę bardzo szybko, jakoś się tam wielce nie przejmowałam, żeby te zęby nie wiadomo jakie były superanckie. No i później tak jakby je przybrudziłam, no bo przecież zombie nie ma perfekcyjnie białych <laughs> zębów. No i jak widzicie, tutaj połączyłam farbkę brązową i czerwoną. I możecie też połączyć właśnie, tak jak mówię, cienie, to nie musi być farbka. I wymalowałam całość w środku i tak jakby dookoła tych zębów, tak jak widzicie. No i później zaczęłam już smarować sztuczną farbką, ale to też może być farbka taka akrylowa. No i jeszcze tutaj, prawda, zajęłam się jeszcze bardziej cieniami pod oczami, sobie zrobiłam, znaczy cienie pod oczami, <laughs> przepraszam Was. No i zajęłam się też szyją, przyciemniłam troszeczkę uszy, no i tutaj bardziej polałam tą krwią sobie szyję, natapirowałam włosy, no bo zombie, jak wiecie, nie ma super ekstra fryzury, utrwaliłam wszystko lakierem i tak się prezentuje efekt końcowy. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, dajcie znać, buziaki, pa!